Słuchajcie, yy, mam podkład akrylowy położony, to jest podkład mokro w mokro, więc już sobie odparował. Bazę robimy, to jest jakaś, jakiś kod koloru z Toyoty, przygotowałem sobie też już. On będzie czarny w sumie, ale mienił się ciutkę w słońcu we fiolet. Yy, sam jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Zobaczymy, widziałem to, wiecie, na poglądowym gdzieś tam kartoniku. Yy, też mnie pytacie nieraz, jakich sprzętów używam. Widzieliście moje pistolety, nie widzieliście jednego. Do bazy i klaru używam pistoletu tego typu, to jest Iwata W S czterysta S R dwa. Słuchajcie, z Digital, tak? Więc jest tutaj wyświetlacz. Mogę Wam pokazać, w jaki sposób go się demontuje. Znaczy wyświetlacz, wskaźnik ciśnienia, tak? Na którym pracujemy, elektroniczny. Demontujecie w ten sposób. Oczywiście do każdego czyszczenia zalecane jest, żeby go ściągać, żeby go nie zamoczyć, czyścić bez niego. Więc taki pistolecik, on tak jak gdyby, yy, można powiedzieć, że wiadomo, ręka to ręka. Ja może nie jestem aż tak jeszcze sprawnym lakiernikiem, są pewnie lepsi, ale on zrobi na pewno dużą robotę za Was, tak? Co prawda koszt tego jest spory, no ale czy można się jakby zastanowić, jak chcecie się bawić, coś takiego, żeby zakupić taki pistolet. Dobra, zakładam pojemnik i lecę sobie bazą, kamera w górę, będziecie widzieć, jak pracuję. Odparuję sobie baza i kładziemy klar.